Siema, siemaneczko, z tej strony X D D i kolejny survival, bo widać, że po jednym dniu wam się spodobał, że szesnaście łapek w górę i te sto sześćdziesiąt osiem wyświetleń. <laughs> Znowu ty!
Bo inaczej by, by nie dostał
Ech, dobra, Dawid, o-, ogarniesz się dzisiaj?
Nie.
Mogłem się domyśleć.
Masz wódkę?
Nie.
No to daj.
Dobra, Dawid. Dawid.
No, no. No, dajesz, mów.
Buduje, budujemy magazyn.
Ale co to magazyn?
Dobra, wróciliśmy i tak wygląda domek. Troszkę słabo, ale dom, ale przynajmniej coś. I ten Dawid się wyprowadził do Nikodema. E, Nikodemki. E, po prostu um, on, on, ukośnik ona gra, gra ciągle z skinem kobiety, obojętnie gdzie, gra tylko kobietą, kobietami. I Dawid, i wygląda, jakby Dawid się w ten teges zakochał i i to nie, że jestem jakoś zazdrosny, oczywiście nie jestem tęczowy, jeśli rozumiecie, what I, jeśli you know what I mean, ale po jakimś czasie jest to wkurzające, jak powiesz, jak cokolwiek powiesz do Nikodema i Dawid od razu się na ciebie drze, to... Ech, ech, no... Po prostu po jakimś czasie to po prostu denerwuje. Te, te łóżko nie jest moje. I ten... Szczerze to ja nie wiem, co robić. Zbudowałem domek, był timelapse, więc film będzie gdzieś pięć, dziesięć, pięć, sześć minut trwać. Tak więc nie mas, mas, nie masno. Um, um, tak więc... Um, I got an idea. Poczekamy na noc, yy, pozabijamy szkieletów i pójdziemy na poszukiwanie pieska. To będzie dobre. To będzie masne, nie? I potem, jak kiedyś będę miał czas, sobie pokopię w tych kopalniach. Sobie troszkę tu pokopię. Ech, ech, zapomniałam. Tu możemy coś takiego zrobić. Mm. Tyś, tyś, tyś. Tyś, tyś, tyś. Tyś, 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 tyś. We got it. Dobra, nice. Wygląda masno. Na mapie wszyscy są w zadupiu. E, pod koniec odcinka pójdziemy sobie się spotkać z Dawidem albo z Nikodemem. Tylko zjedzmy coś. Poczekajmy na noc. Dobra. Więc y, siemano. Ym, już y, zapada prawie noc. Nikodem śpi w łóżku, ale my nie będziemy spać, bo idziemy po spooky scary skeletony.
Um, pójdźmy sobie do jaskini, bo tam już... Yy... Dobra, to to w ogóle jest ten. Jedziemy po skeletonem. To jest lawa, czy... A, ja tu kiedyś byłem już. Jest Enderman, jest zombiak, ale kurde nie ma szkieleta. Pal gumę, Enderman.